Rock Superfinal champion.
Cześć, jestem Iwo. E, Jesteśmy na torze Franciacorta, gdzie odbywa się superfinał. E, Za mną wszystkie wyścigi. Poszło mi dobrze, bo e, w finale A startowałem i zająłem tam dwunaste miejsce. Było to dla mnie niesamowite przeżycie. Cieszę się, że mogłem tu być. E, Dziękuję za to całemu teamowi Parolin Poland, za to, za przygotowanie sprzętu przez cały sezon, mojej mamie i całej rodzinie i sponsorom. I, moje, i pozdrawiam mojego mechanika Janka.